Siema, jestem Bizonej, to jest Wolfenstein. Ja muszę zbiec, pomóc biednemu Fergusowi, który został przytłoczony przez nazistów. O kurde, a ciebie się tu nie spodziewałem. A, już, już, już nie mam? Czekaj, czekaj, chwila. O, <laughs> dawaj. Aha, już, aha, faktycznie, myślałem, dobra. Przez chwilę myślałem, wow, jeb. Aha, okej. Co tu się dzieje? Spokojnie. O kurde, o mój Boże. Winda? Zabierz mnie do nieba? Nie, okej. Okay. <laughs> Gdzie mam biec? Mam... Oj, chowaj się! Co mam zrobić? Wyeliminuj śmigłowiec. A, spoko. Chodź tutaj, dziadu. Bum, raz. O, dostał! <laughs> Okej, dobra, już nie mam amunicji. E, ma ktoś coś pożyczyć? Ładowarkę? Nie? Okej, dobra, tam coś widzę ciekawego. Tu, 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 tu. Dawaj, dawaj, ładuj. I czas cię rozwalić, helikopterze, o ile będę wiedział, gdzie jesteś. A, <laughs> umieraj! Jeżeli w ogóle możesz umrzeć, ale na pewno możesz zostać zniszczony, rozumiesz to? No, założę się, że wróci, bo ma wgraną re ten, regenerację w swoim oprogramowaniu. Liczę, że się mylę, ale zawsze się mylę, więc... Dobra, co my tu mamy? Nóż, dziękuję bardzo. Mapę miejsca. Wow, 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 wow. Katastrofa. Yy, bardzo fajne, yy, fa fajna nazwa na takie miejsce. Myślę, że jak najbardziej w tym jest dużo prawdy. Pozbieram sobie co mogę. Gdzieś tutaj widziałem, był pancerz, chyba gdzieś tutaj na zewnątrz? Gdzie jesteś, draniu pancerzu? A zresztą, raz się żyje. Oh! This is W D P, H W D P, co? Ała. Umieraj, frajerze. Myślisz, że co? Że nie mam interfejsu i możesz do mnie strzelać? <laughs> Chyba sobie jajca robisz. Ich haben! Ich haben i ziemniaczken. Uuu, boom! Da, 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 da. Bap! Pa, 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 pa. Kurde, ja to w ogóle się nie pierdzielę w tańcu. A! Dobra, ładujże to. A czemu to to ma? Aha, bo nie ma amunicji już. Eee... A, trzymaj! E! Aha, żem rzucił. Gościu poszedł w inną stronę. O, dobranoc. Dobra, powiem szczerze, dziewięćdziesiąt pocisków ląduje w ścianie, ale jakoś idzie. <laughs> O, proszę bardzo, tego szukałem całe moje życie. Szyfry enigmy. I koniec, no to już więcej ich nie znajdę. <laughs> Żartowałem, żyję. <laughs> Dobra, ale tak serio, gdzie teraz? Przejdę sobie tutaj, czy coś... O, o, amunicja! Ej, ej, weź tutaj się schyl, o, do tego, do pompy. W sumie to bym sobie wziął je. Dawaj, gdzie to są te pompy? Nie, to jest snajperka, o, <laughs> nie muszę ładować, dobra, zeskakuję tutaj niżej, bo to chyba o to chodzi. O, proszę bardzo, tutaj, oho. Nie uwaga, jakie uwaga? Nie, to wszystko, ja jestem po waszej stronie. Ja, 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 wol, oho, arbeit. Whip, dawaj, rzucaj. <laughs> Haha, łapcie tam.
Dobra. Cisza! Traf... Aha, jasne, dobra, jednak wezmę jednak karabiny. Dawaj to. Gdzie są te karabiny? Eee, o! A jakby tak po prostu... O, dawaj. O kurde! O, Arbiter Zajen, zarąbiście. A ty frajerze, a ty, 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 ty chuju bobrze. Ajaj, ajaj, ajaj. E. Ha, ha, ha. Łap to! Aha, okej, dobra. O, eee, kurde! Dobra, one more time. A łap ta tam, dranie. E, nie, okej. No, wychodź. Wychodź, stary, mam ci na muszce. Aj! Aha, ta jasne, mam ci na muszce, jasne. Eee, ja, dawaj mi ten jeden karabin. Dawaj, cyk. Dziękuję bardzo, ale wymień to, bo tutaj nie mam już żadnych tych. Ej, czekaj! <laughs> Weź go uszczel, ale jestem zezol. Okej, dobra, dobra. Tu jest koksu. A bardzo sobie od razu wezmę to. Bum raz! I cyk! Uhuhuhu. Widzisz, gnojku? Byłem przygotowany. Jeszcze ktoś? Ha? Umarł? E? <laughs> Serio? <laughs> Dobra, dawaj mi te karabinki. Raz, dwa. Mam mało amunicji, więc chciałem strzelać z jednego karabinka. O, ale teraz już będę mógł sobie strzelać z dwóch bez problemu, że w jednym karabinie mi zabraknie amunicji i w drugim też, bo szybko się wyszczelam. Dawaj mi wszystko, co tutaj macie. Dawać, dawać, dawać. Aha, mogę sobie iść tutaj, spoko, ale tam widzę karabin, ja bym sobie go wziął. Bum, mayday, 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 mamy problem, przyślijcie, przyślijcie ten, armię. Proszę, a, tak nie ma. Kurde, czemu? Czy ja na pewno wszystko pozbierałem? Eee, czy... O, tam jest karabin! Uuu, dawaj mi karabin! Ogólnie, yy, sorry za mój głos, ale <laughs> mam problemy z gardłem, ponieważ coś mnie bierze. Brzmi to bardzo dziwnie, bardzo dwuznacznie. <laughs> Skoro przestanę? <laughs> Nie wiem dlaczego. Ale dobra, co by nie było, to nieważne. Idziemy na dół. <laughs> Jestem hetero, naprawdę! O, mogę coś tutaj przekręcić? Nie za bardzo. Dobra, widzę tutaj żółte takie oznaczenia, to znaczy, żeby iść tutaj. Proszę bardzo, mam tu jakąś windę, co się może stać? Nic, klikaj przycisk.
Shit!
Aha.
The London Monitor is coming, do you, Roger? This is trouble.
Co? Jaki monitor się zbliża? O mój Boże, góro monitor! O mój Boże, to jest jakiś boss? Holy Jesus! Dobra, y, gdzie, gdzie ja mam iść? E, notatki? E, aha, okej. <laughs> Ja po prostu mam biec stąd, spadać jak najszybciej. Jakie bydle. Złóż broń, terrorysto! Ja jestem terrorystą? Nie sądzę, stary. Tutaj coś widzę. O kurde! Woo!
Ja pierdzielę, dobra. O mój Boże, rozpierdzielił wszystko! Tak, dobra, nie potrzebuję tego, potrzebuję, nie wiem, Chrystusa Pana. O, mogę sobie podładować tutaj brońkę moją. Dawaj, ładuj ją, pa, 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 pa. Uuu! Dawaj! Okej, dobra, coś tam mu się świeci. Uh. Dobra, używam tuneli, okej, spoko, spoko. Interesuje mnie jego oko. Ono się zaświeciło, może tam trzeba strzelić, co? No dobra, dobra, to mam podładowane, dobra, weź tutaj i zacznij coś robić, bo to mnie interesuje najbardziej. E, przestań strzelać, co mnie to interesuje? Uwaga, znowu się mu zaświeci, o tak. Wow! Trafiłem! Yeah! Proszę bardzo, Resident Evil uczy wielu rzeczy i to jest właśnie jedna z nich. Coś się... O kurde, o kurde, o kurde, to też się świeci! Ale to nie wiem, czy to cokolwiek daje. Dobra, dziękuję bardzo za te <laughs> pancerze. O mój Boże. Wow, kurde! <laughs> Dobra, w oko trzeba strzelać, to na pewno. Tego nie trzeba ogarniać, spoko. Weź się wychyl, frajerze, ja wiem, co cię... Ała, boli, ale na pewno nie to. A tu jest następna apteczka, nie będę tego używał teraz. Oho. Boom! Aaaa! Nie chcę umierać, jestem zbyt młody na to. Okej, dobra, nie wiem, czy on przestrzeli przez ten gruz, który tutaj jest. Boom! Okej. Okay. <laughs> Łajzo? Dawaj! Co teraz? O mój Boże, to zaraz wybuchnie chyba. O! Ja wbiegłem w to! To był bardzo genialny pomysł, wiem o tym, ale chyba za bardzo nie miałem wyboru. Przestań strzelać! Stop! Stop! Dobra, co się mu zaświeci? Tam się mu coś świeci, nie wiem. W to mam strzelić? Chyba nie! Uuu. Spadaj, panie, spadaj, panie, bracie, mamy przejebane, ta, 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 ta. A, <laughs> wezmę se to, czemu by nie? Dawaj mi, dawaj mi pancerz! O kurde, nazdepnie mnie! Nazdepnie mnie i zostanę naleśnikiem. Zakłócam spokój, a masz strzała. O! Oj, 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 to. Okej. Leży? Nie, oczywiście, że nie leży. Gościu. A tutaj? O, nie wiem. Chyba coś zrobiłem, jakby zgasło.
Priming, you can make them explode inside the pod.
Aha. Wolałbym, nie wiem, wsiąść do jakiegoś mecha wielgachnego i z nim walczyć, niż łazić. Wow! Wow, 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 co ty robisz? Okej, zatrzymał się. Aha. <laughs> Stary, co, przegrzałeś się? Eee, spokojnie. Nie chcę być jak ser szwajcarski, okej? Zostaniesz ujawniony, a ty zostaniesz uziemiony. No i co? Możemy tak się bawić. Jestem Eminem, a ty jesteś, wiesz co? Jesteś ten, yy, no ten taki frajer. <laughs> O kurde, eee, nie, tutaj chciałem być. Oj nie, zdecydowanie. Ukrywanie dowodzi twojej winy? Stary, przestań na mnie strzelać, to się ujawnię, nie ma sprawy. Dobra, muszę się wydostać stąd. Muszę... O! Coś się dzieje? Dawaj. O kurde! Rąbło, aż mi normalnie ekran się zatrząsł. No, co teraz zrobisz? Co teraz zrobisz? I dare you, double dare you, motherfucker. O, idzie do mnie, nie podoba mi się to. <laughs> Stary, ale chyba nie chcesz mnie zdeptać, okej? Ja jestem spoko ziomkiem, mówię ci. Dawaj. U, u. Haha, no i co? No cowboy shooting, o kurde. Pa, pa. Wow, ha, działa! O kurde, oj, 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 oj. Aha, czyli po prostu mam czekać, aż on po prostu zacznie tak dosłownie wystrzeliwywać, aż to zacznie płonąć i wtedy dopiero jest sens jakby w to strzelać. O, dawaj! Wow, boom, motherfucker! Hahaha. Wielkie boom, no dokładnie, U S A. Dawaj, boom. O kurde, o, o, o mój Boże, ale to było... Co mi tak wyrzuciło do góry? Co to jest, Team Fortress? O kurde. O, to już jest takie wypalone. Aha, boom. Może w końcu padniesz? Stary, to nie jest rewolwer, to jest karabin. Dawaj, strzelaj w to. O, o, <laughs> Wiesz szczerze, nie mam kompletnie wyczucia. No co ty myślisz, że ja się boję? Nie, no w żadnym wypadku, to nie jest strach, to jest skupienie. Jestem skupiony, rozumiesz mnie? Rozumiesz mnie czy nie? Dobra, stary, bo tak strzelam mu w to oko i tak naprawdę to tyle. Dawaj, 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 strzelaj, strzelaj, strzelaj. Dobra, nie wiem, chyba coś zrobiłem. Powiem szczerze, że nawet nie jest tak źle ze mną. Myślałem, że będzie gorzej. Boom! <laughs> Haha, to akurat jest idealny ten, idealne wyczucie. O, dawaj, dawaj! Wow! Uh, uh, chow się! Co to takie małe jest? Tak jakby coraz, im częściej przez to przebiegam, tym robiło się coraz bardziej mniejsze. To tak nie powinno działać w ogóle. Uwaga, boom! Cios! I teraz tutaj. O yeah! O, o, o! Jeszcze chyba jedno zostało, albo dwa. Dawaj, dawaj, wybuchaj! Wybuchaj! Juhu! Wszystko? <laughs> eee... Aha, dobra. To super, zarąbiście. Jak to? Tu jeszcze nie koniec? Ja chciałem już jechać do domu, do Ani, nie? To, to tak trudno zrozumieć, w robocie jeden ty. Boom! Co jeszcze?
Listen now, if you get right underneath the London monitor, you can shoot the engine.
No. Strzelam! Strzelam w silnik! O! Za Annę! Aha, dobra, to jest zamknięte, to jest zamknięte! O! Muszę poczekać, aż się to otworzy, zarąbiście, ale przydałby mi się apteczka, <laughs> może bym się wrąbał pod niego i to kompletnie tego nie przemyślałem, nie? Jestem! O kurde, nie ma mnie tam! Komp- Oj, umarłem. Wszystko od nowa, ta gra ma checkpointy w dup! Tu, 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 tu. Uh, uh. Spadaj, spadaj! Nie umieraj!
Hahaha, frajerze jeden ty. Dobra, jestem na dobrej drodze, udało mi się przeżyć. A, proszę bardzo. Ło, dobra, dobra, chwila, chwila. Strzelaj! Nie! Pąd mi stąd, frajerze! Oh yeah! I chyba teraz powinien otworzyć silnik, tylko jestem pięćset kilometrów stąd! Nie dobiegnę do niego! O kurde! Ale ten... O, nie mogę zginąć! Bo jak zginę, jak zginę! Tutaj, tutaj! Wskakuj do środka! Dobra, dobra. Jest, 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 jest. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. To, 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 rozwalaj to! Już? Już? Nie wiem, bo jeszcze to wybuchnie czy coś? No i co? Rozwalony, nierozwalony? O, o! Udało się, kurwa, yeah! Nareszcie, masakra. <laughs> Nie było to trudne, ale no dla mnie było.
Blazkowicz. I know a lot about you. We have the same name, you and I. Phil, William. But you call me Death's Head. I don't like it. I'm a happy man. You see? It doesn't sound right in English. Say it correctly.
Blazkowicz, hate to pile it on, mate, but we're in the weeds over here. No time to mount any kind of defense. I'm on the portable radio. They're inside!
Now I put you in the car, we have to drive! Paddling down Shit's Creek now, Johnny Cowboy. I hope we can make it back home in time.
Berlin. Come in, Berlin. What's your status?
Getting worse. I don't know how much longer we can stick it out. Place is overrun with Death's Head's men. I think they're being led by your old friend, Frau Engel. Death's Head must have promoted her for her actions at the labor camp.
Caroline's with me. We've taken cover in the helicopter hangar. They're trapped. There are Nazis fucking everywhere.
Where the others are, I don't know. Some are dead, some are hanging on. Uh, it's just a matter of time before they find all of us.
I'm sorry, Anya. I wish you could have seen Mesquite at dawn. I wanted to take you there.
Ty kurwo. Zajebali tego. Dobra, gdzie oni są? Bo kto skądś strzelają, a ja ich nie widzę. Tutaj. Ja wam dam! Jean-Claude Van Damme, tak mi mówili w szkole, skurwysyny. Tam są jeszcze drony, moje ulubione. Lubię je miażdżyć. O ile w nie trafię, nie? No to, to jest taki mały ten. Przestań! Taki szybki jesteś, co? Bill? Uuu. O, nie mam amunicji. Masz coś przy sobie, nie? Ten? Max? Nie za... O kurde, nie z tego! <laughs> Dawaj cokolwiek innego. Kurde, szczel mu z noża, nie mam amunicji, cholera jasna. Dawaj, strzelaj. No nie ma amunicji, no nie ma amunicji. Zarąbiście. A po pierwsze, po drugie, no i tak to powinno być zrobione. No i co, Klaus, czy jak to ten gościu miał na imię, niestety nie dał rady, co? Tak, ty ci frajerzy, którzy do mnie strzelają, też nie dadzą rady. Mogę jakoś pomóc? Może przeżyje, co? Chociaż, kurde, nie wiem, dostał salwę. No ale ten Ebambwe, czy jak się ten gość nazywał? Gigantus. Dobra, idziemy, idziemy, dawaj, Max. Co ty robisz? Max! Pojebało cię? Nie no... No nie! Ja pierdolę.
Blazko? Fucking hell, that you making an entrance? Listen, Blazko, she's taken Anya. Frau fucking Engel.
Kurwa.
She's taken Seth and Bombate too. They're being transported to Death's Head's compound.
No za skurwysyn.
Caroline, what the devil are you doing?
Poświęcił się.
Get this fucking thing working. Well, shush your pleatering, right?
Jego ojciec chyba. Kurwa!
Blazko, there's one helicopter still on the ground.
Ty szmato, wypierdalaj, zajebę was wszystkich, kurwa, i powieszę się na ścianie. Co ty myślisz, że jestem martwy? Kurwa, ty będziesz martwy pięć razy mocniej. Kurwiłem się teraz, okej? Nie ma tego pierdolenia. Co się patrzysz, zasrańcu? Gdzie ja mogę wejść? Pewnie tutaj gdzieś, co? Kurwa, będą do mojej bazy wbijać. Ja wam dam, skurwysyny jebane. Do góry, tak? Ty łajzo, co się patrzysz? Giń! Tutaj jesteście? O kurwa, mać. <laughs> Dobra, <laughs> przeszarżowałem. Dobra, one more time. Co się gapisz, giń, śmieciu. Łapcie tam. Kurwa, pod nogi sobie rzuciłem. Aj, aj, aj. Dobra, ale może też coś ich trafiło, nie? O, okej, dobra. Jest? Boom, jest. Oczywiście, że jest. Pewnie, że jest. Boom. Dobra. <laughs> A tak ktoś tam strzela? O tak. Yy, przykokszony frajer tam strzela, to na pewno. O kurde, au, au. No pod nogi sobie rzuciłem. A nie, trafiłem nawet w coś. Okej, to zarąbiście. To mi się podoba. Boom raz. Boom dwa. Eee, mayday, mayday, mamy problem. Taki malutki. Boom. Leży? Kompletnie. Nie, tak, nie, nie mam pojęcia. Proszę, proszę. Umieraj! Trafiłem go? Chyba jednak nie, ale on trafia mnie wyśmienicie. Nie, żebym się wkurzał w żadnym wypadku.
Eee, umieraj, ty zasrańcu pieprzony! O, i proszę bardzo, działa, działa. Przydałaby mi się teraz apteczka, bo coś czuję, że jak wyjdę, to dostanę strzała i po mnie. Dawaj, jakąś aptekę macie, nie wiem, napiję się wody z kranu i po prostu ożyję, nie? Okej, zbieram wszystko, klikam E po prostu i niczym się więcej nie przejmuję. Dawaj to, coś zebrałem, mam to gdzieś, co zebrałem. Trzeba zaraz tutaj wszystko pooczyszczyć, jakiś list, mam gdzieś list, w tej chwili będę czytał list, no wszystko płonie dookoła, a ja sobie poczytam. Wszyscy tutaj, których uratowaliśmy, poginęli, tutaj nie ma czasu na takie bzdury. Ja ci dam fajejeje, fajejeje to kurde w twój ryj. O kurde, dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Dam radę rzucić coś? Nie za bardzo. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Bardzo... O, tam coś widzę. Mogę coś postrzelić. Dobra, wezmę sobie jeden karabin, bo będzie mi się lepiej z niego celować. Bez celownika troszeczkę z tych dwóch karabinów naraz mi się źle celuje. I fajnie by było, żebym kogoś tam trafił. Dawaj, dawaj, spokojnie. Tam coś mogę postrzelić. Okej, spoko, spoko. Czemu to jest wszystko takie... Ja pierdolę, skąd on się tu wziął? I tutaj pewnie teraz zaraz wyjdzie do mnie. Oczywiście, że tak. A ja go praktycznie nie widzę. Nie wiem, trafiłem go? Chyba zginął, to zarąbiście. I tu taki koksu. Zarąbiście, gień, kmiocie zasrany. Tfu! Tutaj jeszcze gdzieś będzie jeden jeszcze. Gdzieś tu jeszcze jeden był, albo nie? Okej. Mogę to postrzelić, okej, sobie to otworzę. E, dawaj mi moje y, spluwy, moje ulubione, dawaj, ładuj raz. Druga jest przeładowana, o proszę bardzo, teraz jest i do środka. O! A! Dawaj tutaj. Jak to przejść? Jak to przeskoczyć? No dawaj!
I see you.
A? I see you, super, że ty mnie widzisz, tylko czemu nie mogę tam wejść? A może jakąś... Nie wiem, nie mogę się dźwignąć, nie mogę przejść tutaj? Co mogę zrobić? Nie wiem, coś...
They can't hear me. Perhaps I forgot to speak.
No, nie mogę cię chwycić. O, udało się. Pominąłem! No i co, ma sobie pominąć tę cutscenkę, bo głupia gra nie chce zajarzyć? O, dziękuję bardzo.
Heard you arrive. Everything in accordance with the numbers. This day, the number of consequence is nineteen. A prime, why not? For the math to square, each and every one on our side must defeat nineteen on theirs, on average, and then we'll win. I've been proficient with what you taught me. Eleven in the stack. Did I thank you? I can't remember if I thanked him. Should thank the man that is my friend. But I have accumulated an additional seven through other means prior to this day.
I'm on the move. I need to find Fergus and Caroline. You should come with me.
And violate my model. The model is loyal to universal causality. You ask me to rebel against the laws of nature, don't you see? The road in front of you is long and so hard, I wonder how you will cope. Mine is at its end. On this day. I am glad to have found a friend.
No to żegnaj, koleżanko. Co he? He? Fire in the... Ja pierdolę! <laughs> Prawie mnie zarąbał. Porąbało cię? Stary, weź tak kurde nie przeżywaj, okej? To tylko draśnięcie. <laughs> Nie? Pewnie. O, bo...
Hey, watch.
<laughs> Zaraz umrę.
Should be one entryway to the hangar through a sewage tunnel.
Zaraz umrę.
I think. Be careful, like, this place is brimming with the ugliest fucking Nazis you've ever seen.
O mój Boże. O kurde, no to jestem idealnie zabezpieczony, żeby przeżyć, nie? Ja pierdzielę. <laughs> O mój Boże, dawaj mi to wszystko potrzeb... O, a, proszę bardzo, dziękuję. Co to za miłe rzeczy tutaj są. Dawaj tutaj to, cyk, cyk. E, przemieniaj mi tutaj i ładuj. Ładuj, nie gap się tutaj tak jak debil, dawaj, bum. Chyba coś tutaj jeszcze mogę zebrać? Ale ten odcinek jest dziwny. <laughs> Zarobiście mi idzie, kurwa, ze wszystkim. Nie muszę ładować, spoko. A dawaj z powrotem to. Jakby ich tu rozwalić, ich, ich jest tu naprawdę mnóstwo. Ale chuj! Boom! Jeszcze? No co ty pierdolisz? Ile można przyjąć na ryj? Ile po prostu, kurwa... A ty... Aha. Mam to gdzieś, jedziemy z tym koksem ponownie. Dobranoc, Łajzo. Teraz gdzieś tutaj był jeden taki następny frajer. Dobranoc. Dobranoc, mówię! Chwytaj się za łeb i na glebę. Koniec dobrego. Skończyło się. Dobra, mam tutaj dodatkowe rakietki. Fajnie jakby tak ci przeciwnicy się za, zasrańce ustawili tak, żeby mógł elegancko ich potrafiać, ale tak średnio? Oj, bardzo średnio, ale jaja przerąbane, hej. Łap tam, proszę bardzo, jak tak lubisz. Proszę bardzo, dziękuję, nie ma sprawy. Ty łap, dobra, zdech. Tylko że no, y, ja już chyba nie mam więcej rakiet, tak mi się wydaje. Proszę weź tam trochę załaduj. Chyba nawet mam, dobra, zarobiście. A ty skąd? I żebym zmarnował to. A może nie? A może jednak... O kurwa, przerąbany! Aj. Tutaj będzie następny. Gdzieś on tutaj jest. Ja bym go tak chciał elegancko zarąbać szybko. Aha, spoko, przyjmuj dziesięć rakietek, bo przecież mam ich zapas, nie? Na zawsze, proszę bardzo. Tam jest frajer, to ja mu rzucę granat i spadam w tę stronę. Tu, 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 tu. Biegnij, biegnij, biegnij i nie umieraj, stary. Takie są te dzisiejsze dary, co? Dobra, dawaj, schow to. I wyłażę.
Motherfucker! Woohoo! Dobra. <laughs> Jestem trochę w beznadziejnej sytuacji, tak tylko mógłbym to określić delikatnie. Tu jest jeden frajer, więc mógłbym go w sumie jakoś spróbować załatwić. Po pierwsze tego frajera chciałbym. Dawaj. Umarł, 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 panie. Boom! Aha, przeżył, bo miał osłonę. Dobra, dobra, zapomniałem. Tak to mnie... Czy to jest jakiś koksu? E, tak, to jest jakiś koksu. Nie! No dobra, dobra, przeładowane, przeładowane, cyk, raz. A, co ja strzeliłem? Nie wiem, ale to nie było to, w co miałem strzelić. W co ja strzelam? W co ja kurwa strzelam? Dziękuję bardzo. Ja pierdzielę. Ja jest jak ktoś ze mnie robi? W co ja strzelam? Aba, leży. A ty co tu robisz, minionu? Mi minionu? Minionie pieprzony, giń. Minionu. Dobra, chyba jest okej. O kurde, o, nie jest okej. O mój Boże, umieram. Ale ty umrzesz pierwszy, takie są zasady. O kurwa, mam przesrane, nie? Przesrane mam. No dobra, może jeszcze jakąś ostatnią rakietkę wystrzelę. Mam tylko chyba ze dwie albo trzy sztuki. Ale cisza, nie? Dobra, wziąłem jakąś ich pukawę z... O jebiście, kurwa! Hej stary, to nie tak, że mam jakiś problem z tobą, okej? Mam wiele problemów, ale ty musisz zginąć, okej? Dobra, zarąbiście. <laughs> O mój Boże, coś tu do mnie strzela jeszcze. Kurde, cudownie. Zarąbiście, hej. Umieraj, umierać, kurde dziady! A ty co się potykasz? Potykasz się o własne nogi, to powinieneś zginąć. Takie są zasady. Dobra. O kurde, e, bum, raz i bum, dwa. Kurde, umieraj! Okej, po pierwsze rzucam mu na aport, ty frajerze, cyk, dobra, leży. Teraz ty frajerze, umieraj. Dziękuję bardzo. Teraz biorę to szybko, dobra, elegancko. Teraz skakuję se do góry. No i elegancko. Gitarro, konciora, amore. Umierasz, frajerze, ja pierdolę. Ale się dzisiaj wkurwiłem. Naprawdę nie wiem dlaczego, ale nie idzie mi strzelanie dzisiaj, hej. Tararararararara. Tarata ta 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 tarara. A dzwony mi świcą jak znice. Gdzieś tu jest jeden frajer, który będzie mnie wkurzał. Dobra, wbijam tam, raz się żyje. Pójrzę mnie i tam lecę. Aaaa! Jeszcze kurde ktoś? Gdzie tam uciekasz? Gdzie uciekasz? Nie ma dokąd uciec. Witam w piekle. Czy już wszystkich załatwiłem? Czy jeszcze jakiś frajer się czai gdzieś za jakąś osłoną i normalnie mnie roztrzaśnie? Bo nie będę gotowy. A? Jeszcze ktoś? Jeszcze coś? Może jakaś mina gdzieś obok będzie postawiona i wpadnę w nią. A? Nie? To gitara. Okej, nie ma na szczęście nic do ulepszenia energii, więc mnie nic więcej nie interesuje. Wbijam do góry. I stąd zwyczajnie wychodzę nareszcie. Do nieba nie chodzę, bo jestem w wentylacji.
Okej, dobra. Od razu mi lepiej. Liczę, że jeszcze gra mi się tu za chwilę zapisze i będzie cudownie. Proszę, gro, zapisz się. Oho. Eee. Wow!
Welcome back to Berlin, Blazkowicz. I'll make sure no one leaves us our helicopter. Maybe you can do something about this Nazi problems here. Try not to get Fergus killed, please. He's out of ammo and essentially defenseless.
Zajebiście.
Poor thing.
What's she saying about me?
Eee.
She's just all up at you now she finally got that strange armor working.
Wow! <laughs> Czemu ona ich ominęła? Miałaś ich rozwalić, kobieto. To jak te, ja w tej chwili. Dobra.
Blazko, hurry over here, will you?
<laughs>
I think the big dog here is about to start chewing on my legs.
Tak, ja powiem na dzisiaj dość. Dzięki wszystkim za oglądanie. W następnym odcinku powybijamy wszystkich nazistów, bo zasługują na to jak najbardziej. Także do następnego, no i siema.